Dzisiaj nietypowo. Nazywam się Arek Paszun i to jest tygodniowy poradnik fitnessowy. A tak jak powiedziałem, dzisiaj będzie nietypowo, bo wczoraj dowiedzieliśmy się, że znowu otwierają naszą całą branżę fitness na samym końcu, czyli po wszystkim innym, co można już otworzyć. I dlatego chciałem powiedzieć coś od siebie, co siedzi we mnie już prawie półtora roku czasu. Więc głównym pytaniem jest, co jest bardziej zabójcze, COVID-19 czy otyłość? O dziwo, wszyscy mądrzy ludzie tak naprawdę znają tę odpowiedź i trąbią o tym już od stycznia 2020. Niestety takich w naszym kraju jest niewielu i w związku z tym nie mają możliwości przebicia się przez narrację medialno-rządową, która tak naprawdę robi wszystko, żebyśmy siedzieli w domu i broń Boże nie zaczęli sami myśleć. A jakie są prawdziwe fakty w przeciwieństwie do tych medialnych? Otóż, według oficjalnych danych gusowskich, w Polsce na COVID w 2020 roku umarło około 28 tysięcy ludzi, co stanowi około 6% wszystkich przypadków śmierci przez cały 2020 rok. Nawet jeśli te dane by były w 100% prawdziwe, a śmiem twierdzić, że są co najmniej kilkukrotnie zawyżone, ponieważ sam w swoim własnym otoczeniu miałem przypadek co najmniej 3 osób, które odeszły z tego świata na zupełnie inne choroby, na które chorowały długo, cierpiały, natomiast w momencie śmierci wpisano im COVID jako główną przyczynę. Być może dlatego, że akurat zrobiono im test i ten test wyszedł pozytywnie. Natomiast nie zrobiono im testu na wszelkie inne wirusy, które prawdopodobnie też były w organizmie i po prostu wpisano im to, co najbardziej pasowało temu czy innemu patologowi do wpisania. Zresztą do 2020 roku nikomu normalnemu nie przyszłoby do głowy, żeby badać osobę zmarłą na zawał serca, raka, udar mózgu czy jakąś inną chorobę na obecność tego czy innego wirusa. Nawet jak ktoś chorował na grypę, ale zmarł na niewydolność układu sercowego czy krążenia, niewydolność układu oddechowego, to nie wpisywano mu grypa tylko jako głównej przyczyny śmierci, tylko wpisywano mu właśnie tą czy inną niewydolność takiego, a nie innego układu. Nawet jeśli te liczby byłyby prawdziwe, to musimy zdać sobie sprawę, że zamknęliśmy cały kraj nie ze względu na 94% przypadków innych śmierci, tylko akurat te 6%, które sobie sami wybraliśmy. To już samo w sobie brzmi jak żart. Wybraliśmy sobie stosunkowo mało groźnego wirusa i z tego powodu rozwaliliśmy cały system funkcjonowania państwa. Dlaczego dywersyfikujemy samą śmierć? Dlaczego jedna przyczyna śmierci jest ważniejsza od drugiej? Niedawno spotkałem znajomego, którego nie widziałem kilka lat. Oczywiście na początku trudno było go rozpoznać, bo był zamaskowany. I pierwsze zdanie, które zamienił, to zapytał mnie po prostu, czy już chorowałem. Ja oczywiście odpowiedziałem mu, że tak, chorowałem na różyczkę, odrę, ospę, miałem nawet wyrostek robaczkowy. Już byłem gotowy podać mu całą swoją kartę medyczną, ale w tym momencie wyzwał mnie od antyszczepionkowców i odszedł. Nie pomyślałbym wcześniej, że jest aż tak higieniczny, ponieważ do tej pory wychodząc z toalety nawet nie mył rąk. Ale abstrahując od tego i przechodząc do poważnych tematów. Ostatnio wpadł mi w ręce raport amerykańskiego CDC, czyli odpowiednika naszego sanepidu, tylko troszkę bardziej rozbudowanego i chyba Jednej z najpoważniejszych instytucji antyepidemiologicznych na świecie. I co pokazuje ten raport? Tak naprawdę ten raport pokazuje to, o czym wszyscy ludzie z branży fitness, albo ci wszyscy, którzy trenują i sami na własnym doświadczeniu poznali, co to znaczy trenować, czy uprawiać sport, rekreację fizyczną, czy po prostu się ruszać na świeżym powietrzu, czy w fitness klubie, czy gdziekolwiek indziej. Jak gdyby cała instytucja, która tak naprawdę powinna zajmować się tylko i wyłącznie sytuacjami epidemiologicznymi, potwierdziła to, co my już dawno wiemy. A więc co mówi ten raport? Pozwolę sobie zacytować, żeby się nie pomylić, ale pamiętajmy o tym, że teraz cytuję wnioski z raportu instytucji, którą bardzo trudno będzie zbagatelizować komukolwiek, czy to będzie poseł, premier, minister zdrowia, obojętnie kto. Więc osoby otyłe są trzykrotnie bardziej narażone na hospitalizację, ale także śmierć z powodu COVID. Trzykrotnie bardziej narażone. Otyłość oznacza zwiększone ryzyko zachorowania na najbardziej poważne choroby, jakie istnieją. To jest bardzo ogólne sformułowanie, ale moim zdaniem zajebiście zastraszające. Co trzecia osoba hospitalizowana z powodu COVID była otyła. Wnioski wyciągajcie sami. Osoby otyłe w porównaniu z tymi o zdrowej wadze są trzykrotnie bardziej narażone na, i tu są wymienione przyczyny, najbardziej główne przyczyny śmierci osób, które umierają na świecie obecnie. I po pierwsze, śmierć ze wszystkich powodów. Osoby otyłe są trzykrotnie bardziej narażone na śmierć ze wszystkich powodów. Tak naprawdę to już powinien być szachmat. Ale czytam dalej. Nadciśnienie krwi, wysoki cholesterol, zabójczy cholesterol, cukrzycę typu drugiego, zawał serca i inne choroby serca, wylew, udar, choroby wątroby, choroby pęcherzyka żółciowego, osteoporozę i wszystkie typy nowotworów. Ja już powinienem skończyć te czytanie, no ale jadę dalej. Więc na uzupełnienie tego, co przed chwilą powiedziałem, przytoczę inny raport, który tak naprawdę wpasowuje się w to, co napisało amerykańskie CDC. Całe badania, z których on wynika, były prowadzone na przełomie 10 lat, czyli od 2004 do 2014. Same wyniki ukazały się w 2015, ale warto je właśnie przytoczyć, podsumowując to, co napisało teraz amerykańskie CDC. Więc główną konkluzją, oczywiście przytoczę link i każdy będzie mógł sobie podać testom metodologię stosowania tych badań, wyniki stosowania tych badań. Wszystko jest napisane w tym linku, który zamieszczę. Natomiast konkluzja, żeby było krócej, przytoczę teraz. Co trzecia osoba zmarła i poddana autopsji przez te ostatnie 10 lat była otyła. Wszystkim tym osobom jako główną przyczynę śmierci wpisano to, do czego prowadzi otyłość. Nie wpisano samej otyłości, tylko to, do czego prowadzi otyłość. Więc wiadomo, infekcja, wysokie ciśnienie krwi, nadciśnienie, zatory płucne, choroby serca, zawał serca, wylew, udar itp.
Ale czyż nie można z tych danych wyschnąć wniosku, że tak naprawdę główną przyczyną śmierci była właśnie otyłość? To tak samo jakbyśmy powiedzieli, osoba zmarła na zatrucie, ale zjadła zatrutego loda albo zatrute ciastko. I byśmy powiedzieli, że ona zmarła, odpowiada za to zatrucie albo niewydolność układu krążenia, a nie lód albo ciastko, które zjadła, które było zatrute. Czyli podsumowując, te dwa raporty wskazują, że 30% wszystkich śmierci na świecie, 30%, nie 6%. To przyczyną tych wszystkich 30% jest właśnie otyłość. Media robią wszystko po to, żebyśmy zostali w domu i oglądali filmy, wiadomości bzdurne i tak dalej. Broń Boże, nie wychodzili na zewnątrz. Co robi rząd? Rząd jak gdyby wspiera te media, bo zamyka nam możliwość uprawiania sportu przez 1,5 roku. Wiadomo, jakie są konsekwencje, bo to nawet nasz NFZ podał, ile osób przybrało na wadze, o jaki stopień przybrało na wadze i tak naprawdę do czego to doprowadziło. Czyż tym samym rząd nie przyczynia się do zwiększenia przypadków zachorowania na którąkolwiek z chorób, do której prowadzi otyłość, albo też, czy to nie można zadać pytania, dlaczego rząd przez swoje regulacje, przez swoje zakazy doprowadza do tego, że liczba osób w Polsce umarłych z różnych powodów zwiększa się, a nie zmniejsza. Czyli rząd poprzez swoje zakazy i regulacje zwiększa prawdopodobieństwo zachorowania na wszystkie choroby, do których prowadzi otyłość, ale też zwiększa ilość przypadków samej śmierci przez ostatnie 1,5 roku, wtedy, kiedy nie mogliśmy ćwiczyć w klubach, uprawiać rekreacji fizycznej na zewnątrz, czyli wnioski wyciągajcie sami. Zastanówmy się więc, jaką mamy sytuację po półtorarocznym lockdownie w tej chwili w kraju. W kraju mamy zestresowane, czyli najbardziej narażone na wszelkiego typu choroby społeczeństwo. Obywateli, którzy są karani za to, że uprawiają sport albo chcą dbać o własne zdrowie. Chcą zwolnić cały aparat NFZ-u, całą służbę zdrowia od tego, żeby dbała za nich. Oni sami chcą dbać o swoje zdrowie, ale za to są karani. To nie jest sytuacja normalna. Mamy też przedsiębiorców, którzy bankrutują. Bankrutują siłownie, bankrutują hotele, bankrutują wszystkie instytucje, które do tej pory były kojarzone z wypoczynkiem, rozstresowaniem, dostaniem odpowiedniej dawki endorfin po to, żeby po prostu lepiej żyć. Więc najpierw 1,5 roku trzymają nas pod kluczem, uniemożliwiają nam możliwość ćwiczenia i dbania o własne zdrowie. Za chwilę nam powiedzą, że społeczeństwo po całym lockdownie, po całym tym półtorarocznym okresie nic nie robienia jest w opłakanym stanie, oczywiście zwalą to na COVID. A na końcu podniosą nam podatki z tego tytułu, że musimy teraz ratować służbę zdrowia, która po prostu nie ma takiej ilości łóżek, bo wszyscy są grubi, chorzy, otyli i tak naprawdę rozpuszczeni. Jako społeczeństwo scedowaliśmy część własnej powinności na państwo. To wynika z normalnych regulacji w państwie. Część rzeczy oddajemy, płacimy podatki, za to mają o nas dbać. Ale wcale nas to nie zwalnia od tego, żebyśmy dbali o własne zdrowie sami.
Jak sami nie zadbamy, to nikt za nas tego lepiej nie zrobi. Tym bardziej w przypadku, kiedy ci, co nami sterują, albo nie wiedzą, jak to zrobić, albo świadomie nam każą po prostu zostać w domu, pić alkohol, nie wiem, w każdym razie nie wychodzić na zewnątrz i rozstresowywać się w inny sposób. W związku z tym, bez względu na to, w jakim jesteś wieku, bez względu na to, w jakim stanie jest twoje BMI, czy jesteś zdrowy, czy masz nadwagę, czy masz otyłość, wyjdź na zewnątrz i zacznij ćwiczyć. Zacznij się ruszać pod dowolną postacią. Możesz ćwiczyć jogę, możesz ćwiczyć w klubie, możesz biegać, możesz tańczyć, możesz jeździć na rowerze, robić cokolwiek. Ważne, żebyś się ruszał. I gwarantuję ci, jeżeli zaczniesz się ruszać po tygodniu i nigdy tego wcześniej nie robiłeś, to już po tygodniu poczułeś się lepiej. Twoja odporność immunologiczna będzie na pewno 1000 razy bardziej większa niż jest w tej chwili, kiedy siedzisz i nie robisz nic i tylko jesz. Nie słuchaj telewizji, nie słuchaj tego, czym cię straszą, bo straszą cię nie tym, co trzeba. Osoby świadome w sytuacji, albo te, które po prostu ćwiczą na co dzień i z własnego doświadczenia wiedzą, czym jest ćwiczenie, czym jest ruszanie, czym jest rekreacja fizyczna, proszę o rozesłanie tego vloga wszystkim innym, którzy być może nie zdają sobie sprawy z powagi całej sytuacji, albo choćby rozesłanie samych wyników badań, czy samych tych raportów, które umieszczam w komentarzach i w przypisach. Dziękuję za wysłuchanie i do miłego.